Dzień dobry, chciałbym zaprezentować piecyk na drewno firmy HWAM. Jest to innowacyjne urządzenie, charakteryzuje się tym, że ma zautomatyzowany proces kontroli spalania. W środku jest zbudowany system w oparciu o sprężynę bimetalową, która automatycznie rozdziela powietrze w trzech punktach: powietrze pierwotne, powietrze wtórne i powietrze trzecie. Teraz klient nie musi martwić się o to, w którym momencie, jak ustawić przepustnicę w piecyku. Cały proces dzieje się automatycznie poprzez wykrycie zmiany temperatury, która następuje w palenisku. Na początku urządzenie przymyka dopływ powietrza na ruszt, potem otwiera do dopalania spalin i utrzymuje optymalną ilość powietrza do oczyszczania szyby, tak aby spalanie było wydajne i w zgodzie z naturą. Piecyki firmy HWAM charakteryzują się piękną wizją ognia, czystą szybą i wykończeniem w różnych wariantach. Może to być metal, może to być kamień. Drzwiczki mogą być wykończone tak jak tutaj w tej formie żeliwa albo nowoczesnego szkła. Optymalne spalanie, urządzenia klasy premium. Po więcej szczegółów zapraszam na stronę ventor.pl.